Powiedzcie, bardziej się czujecie, nie wiem, kierowniczkami, budowlańcami, nie wiem, jak to, <laughs> jak to sfeminizować. Czy czujecie się raczej częścią marketingu internetowego w tym momencie?
Ja myślę, że jednak pójdę tą klasyką i czuję się cały czas inżynierem. Myślę, że to gdzieś tam we mnie jest i tak klasycznie chcę powiedzieć, że inżynierem, e, dlatego że ten świat e, wirtualny, e, jeśli chodzi o naszą branżę budowlaną, to jest taki świat, który dopiero kiełkuje powoli i ten marketing budowlany, jeśli chodzi o właśnie social, social media, no to on też jest taki początkujący, więc ja, no, ja na razie chciałabym przystać na taki klasyczny model e, zawodu inżyniera e, na budowie.
Początek.
Mimo że na budowie już wiele lat nie.
Czyli jakbyś miała wybierać, to raczej zostajesz na budowie.
No myślę, że w tym momencie nie, bo już na tej budowie trochę byłam i już chyba nie wiem, czy bym na nią wróciła, ale jednak ten model takiego, takiej kobiety inżynier podoba mi się.
Okej.